Cześć, z tej strony Mirek. W tym filmie chciałbym Wam zaprezentować plecak firmy Tarion Pro P B zero jeden. Jest to plecak przeznaczony głównie dla amatorów fotografii, jak i profesjonalistów, którzy chcą uchronić swój sprzęt przed szkodliwymi warunkami atmosferycznymi. No i oczywiście potrzebują jakiegoś plecaka czy torby do przenoszenia tego swojego sprzętu fotograficznego, szybkiego dostępu do swojego sprzętu, no i przede wszystkim solidności wykonania. Ten tutaj plecak wykonany jest naprawdę z ba- bardzo wytrzymałego materiału. Jest tak naprawdę podzielony na dwie części. Pierwsza część, a może Wam od razu będę pokazywał. Pierwsza część to jest taka główna komora. Ogólnie plecak ma pojemność do dwudziestu siedmiu litrów, więc jest całkiem spory. Ta komora pomieści kilka obiektywów, cały, całe body wraz z obiektywem. Dodatkowo jest u góry, zobaczcie, taka, taki, taki schowek, taka kieszeń, gdzie możemy na przykład zamontować baterię lub jakieś takie drobne akcesoria, które są nam potrzebne. Dodatkowo te wszystkie tutaj elementy są przyczepiane na rzepa, więc tak naprawdę możemy sobie dostosować tą komorę jak potrzebujemy. Na dobrą sprawę możemy to wszystko w ogóle wyciągnąć i mieć jedną dużą komorę, niekoniecznie na aparat. Możemy tu przechowywać różne inne rzeczy. Dodatkowo zobaczcie, cała ta, ten schowek zamykany jest jeszcze dwoma suwakami, takim zabezpieczeniem wraz z, znowu z taką siateczką, która tutaj zabezpiecza, możemy coś włożyć, jakieś dokumenty. Cała klapa zamykana jest tutaj na zamek, ale zobaczcie, tutaj też jest kieszeń. I to całkiem spora. Możecie oczywiście znów coś schować. Mamy u góry kolejny schowek. Do zestawu dołączony jest specjalny pokrowiec chroniący przed deszczem. Tutaj możemy sobie jakąś kurtkę włożyć. Dodatkowo tutaj jest taki, taka sztywna kieszeń. Yy, otwórzmy sobie ją może. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj są moje akcesoria różne. Yy, tutaj mamy yy, po pierwsze schowek na jakieś dokumenty, długopisy. Yy, tutaj tak samo zamykany na zamek. Zobaczcie. Nie jest to pojemna, pojemne miejsce, ale takie typowo właśnie jakiś portfel, dokumenty, długopisy i tak dalej. No i to jest tak naprawdę połowa plecaka. Teraz jest druga połowa, oddzielona od tej pierwszej. Tutaj jest specjalna komora. Zobaczcie. No i znowu to ta sama zasada. Te wszystkie tutaj ścianki są zapinane na rzepy, więc możemy je swobodnie odłączyć zostawiając jedną całą komorę. Tutaj idealnie mieści się na przykład taka mała torba, yy, mała torba fotograficzna na jeden aparat, na jeden obiektyw krótki yy, i taka torba też jest dołączona do tego zestawu, zaraz Wam ją pokażę. Yy, No i tutaj albo na przykład możecie sobie w tej komorze trzymać kanapki, jeżeli idziecie na jakąś dłuższą wyprawę. Także yy, ta komora jest zupełnie niezależna od tej górnej komory. Zobaczcie, co dodatkowo jeszcze jest zastosowane. Dodatkowo mamy tutaj takie paski, na przykład, oczywiście te paski są regulowane, na przykład na karimatę, jeżeli gdzieś dalej idziecie. Dodatkowo jest możliwość, tutaj na boku są specjalne kieszenie, no i do tej kieszeni możemy włożyć albo jakiś napój, jakiś, możemy również włożyć statyw. Zobaczcie, tutaj jest specjalnie taki uchwyt, tu wkładacie statyw, ten statyw się tutaj opiera i dzięki temu nie wypada. To samo jest z drugiej strony, zobaczcie. O, w ten sposób. Zobaczcie w ogóle wykonanie tego, tego plecaka. Naprawdę bardzo solidne i te przeszycia, i te wszystkie elementy łączące. Plecak jest naprawdę rewelacyjny. Dodatkowo jest tutaj specjalna komora na laptopa. O, tak Wam ją pokażę. Zobaczcie. Specjalna komora. Laptop siedemnaście cali spokojnie się tutaj mieści. piętnaście siedemnaście cali. Dodatkowo są tutaj na pas takie specjalne gąbkowe zapięcie. Tak, taki pasek powiedzmy. Zobaczcie, o, ten, ten pasek tutaj. Możecie go sobie zapiąć. To na dłuższe trasy jest naprawdę rewelacyjne. No i dodatkowo tutaj macie kolejne kieszenie na jakieś, nie wiem, drobne pieniądze, czy na jakieś dokumenty, na jakieś naprawdę podstawowe rzeczy, które mapę, którą, którą musicie mieć przy sobie. Dodatkowo zwróćcie uwagę, że tutaj mamy jeszcze możliwość przyczepienia e, jakichś dodatkowych identyfikatorów, nieidentyfikatorów, no, no różnych rzeczy tak naprawdę, kluczy, nie kluczy, e, najróżniejsze rzeczy. E, Do tego służą właśnie te dwie tasiemki. Dodatkowo, cóż jeszcze Wam powiem, dodatkowo jest tutaj taki pasek, dzięki któremu jak zapniecie, to te szelki lepiej układają się z przodu i w tym momencie ten ciężar lepiej się rozkłada na plecach. Plecak w tym momencie też nam się nie zsunie. No i jeszcze jedna istotna rzecz. Po pierwsze, Te poduszeczki tutaj są naprawdę bardzo wygodne, są dość grube, dzięki czemu jest tutaj taki tunel powietrzny i faktycznie plecy nie pocą się podczas noszenia plecaka w takie jakieś upalne dni. A dodatkowo jest możliwość regulacji tych szelek. Tutaj jest za-, takie zapięcie. I zobaczcie, mamy regulację na S, M i L. Oczywiście wyciągając i przekładając na odpowiednie gumki. To wszystko, jak zobaczycie, jest podwójnie przeszyte. Szelki są ze wszystkich stron, dodatkowo jeszcze usztywniane. Również jest taka gąbka zastosowana. Bardzo wygodny, bardzo e, przyjemnie się go nosi. Jest dość ciężki, ale naprawdę możecie tutaj mnóstwo rzeczy załadować. Od góry jest jeszcze dodatkowo rączka, która jest podgumowana, także na pewno nie wyśliźnie nam się z ręki. No i oczywiście szelki jeszcze są regulowane od góry. Tutaj możemy sobie je bardziej, powiedzmy, dostosować. Tak się prezentuje sam plecak. Więcej informacji znajdziecie na stronie producenta. Tutaj macie link do tej strony. Oczywiście będzie również pod filmem ten link dostępny. I teraz tak, macie możliwość od razu zakupu tego plecaka. Tu widzicie kwotę, jaka, za jaką ten plecak możecie kupić na stronie Tarion. Tutaj poniżej macie informacje w języku niestety angielskim, aczkolwiek myślę, że sobie spokojnie poradzicie. Informacje dotyczące tego właśnie plecaka, dodatkowe zdjęcia, filmik instruktażowy, taki bardziej marketingowy, troszeczkę inny niż mój. Tutaj chciałem Wam jeszcze coś pokazać. O, ten moment, gdzie laptop jest wkładany od góry. Ja tego nie pokazałem Wam na filmie. Tak możecie go włożyć z góry, możecie go włożyć tutaj z boku. To ten etap już Wam pokazywałem, no i już dalszą część znacie, ale możecie sobie ten filmik jeszcze pooglądać. Dodatkowe zdjęcia, dodatkowe informacje o tym plecaku, o jego pojemności, wytrzymałości, wymiarach głównej komory. Oczywiście u mnie macie wymiary wszystkich komór. No i informacje, co jeszcze jest w ofercie, ponieważ firma Tarion ma w swojej ofercie nie tylko plecaki, ale również torby na kamery i wiele, wiele innych produktów. No, zalecam, zachęcam do pooglądania, co ta firma oferuje. No i mm, oczywiście, mm, jeżeli jesteście zainteresowani, to zobaczcie, macie możliwość od razu zakupu.
Do plecaka dołączona została taka oto torba. Torba może pełnić dwie funkcje, albo zakładana na pas i zapinana oczywiście na klamrę w ten sposób. Tutaj jest szeroki pas, również z pianką, także dość wygodne. Można również to oczywiście podłączyć, wysunąć w ten sposób. I w tym momencie macie tylko torebkę z uchwytem na aparat. Ta torebka pomieści aparat i jeden obiektyw, tak mniej więcej. Tutaj dodatkowo są takie małe kieszonki, zobaczcie, jakieś karty pamięci, może baterie. Dodatkowo jest jeszcze przegródka, oczywiście narzepy. No i trzecia możliwość to po prostu pasek. Pasek zapinany jest na, co prawda te klamry są plastikowe, ale tutaj jest ta, ta część metalowa zapinana w ten sposób i możemy taką torbę założyć na ramię. Dwa zamki do zapięcia. Torba dodatkowo wyposażona jest jeszcze w takie plastikowe dystanse, to nóżki powiedzmy, do tego, żeby ją postawić. Oczywiście plecak również takie elementy posiada. Wykonanie całkiem, całkiem porządne, fajne. Materiał oczywiście wodoodporny, rączka wygodna. Bardzo fajne rozwiązanie. Dajcie znać, co sądzicie o tym plecaku, o plecakach firmy Tarion. W ogóle firma Tarion produkuje dość dużo takiego ciekawego sprzętu właśnie dla fotografów, dla amatorów, dla profesjonalistów. Dajcie znać, czy macie sprzęt tej firmy. Czekam na wasze opinie, na wasze komentarze. No i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!